Cześć, tu Kacper Zaltzman z Napoleona. Dzisiaj robimy przepis boczek, czyli coś, co wszyscy kochamy, z lekkim azjatyckim twistem, ale przede wszystkim będzie polski, jabłkowy. Zaczynamy! Ale zacznijmy sobie od pokrojenia owoców i warzyw, którymi nafaszerujemy ten boczek. Czyli najpierw jedną cebulę kroję w pióra. Cebulę przerzucam do miseczki i do tego trochę jabłek. Ten boczek będzie taki trochę szarlotkowy. Z jabłek wycinamy środek, jabłka też kroimy w plasterki. Wszystko przerzucam do miski. Ten farsz musimy teraz przyprawić. Zaczynam od odrobiny cynamonu, do tego trochę majeranku. To ma być polskie jedzenie, ale z twistem. Do tego dosłownie chlust oleju sezamowego, czyli rodzaj tłuszczu, jaki po prostu uwielbiam i zwłaszcza jak działamy w niskich temperaturach, olej sezamowy jest bardzo, bardzo wdzięczny. Mieszam to wszystko. I jeszcze jedną rzecz musimy przesiekać. Meksykańska papryka chipotle, czyli coś, co ja akurat przywiozłem z Meksyku. Jak nie macie tego, możecie użyć jakiejkolwiek papryki, tylko chipotle nie jest bardzo ostrą papryką. Bardziej tutaj poszedłbym w paprykę wędzoną, jeżeli chcecie osiągnąć podobny efekt. Wszystko to musimy dosyć cienko pokroić, żeby była w miarę poręczna do zjedzenia. I jak to jest już drobno przesiekane, albo jak macie po prostu zmieloną paprykę, to zaczynamy przygotowanie mieszanki przypraw. Chipotle ląduje w misce i do tej samej miski, słuchajcie, dorzucam oczywiście cynamon, bo ten boczek to będzie taki słodziutki, pyszny, polsko-azjatycki boczek. Trochę cynamonu, do tego jeszcze raz majeranek, do tego sól i cukier. Słodycz to jest coś, co wieprzowina bardzo, bardzo lubi. Zmieszam to wszystko i mam gotową mieszankę przypraw do boczku. Przepis oczywiście macie w opisie. Jeszcze lodów waniliowych do tego będzie brakowało. Jak szarlotka. Mieszanka jest gotowa. Dobra, i teraz bierzemy się za sam boczek. Tutaj mam mniej więcej kilogramowy kawałek boczku. Chcę z niego zrobić roladę, więc muszę go trochę bardziej rozpłaszczyć. A żeby go rozpłaszczyć, widzicie, że mam tutaj taki mięsień, który bez problemu mogę po prostu trybownikiem odciąć i zrobić z niego tak zwanego motyla, czyli butterfly'a. Robienie motyla ze świni to jest moje ulubione zajęcie. Rozkładamy to w taki sposób. To nie jest trudne, to jest bardzo prosta rzecz, a efekt będzie bardzo, bardzo wdzięczny. To samo z drugiej strony. Tutaj widzicie, że akurat taki kawałek trafiłem, że z jednej strony mam dużą część grubego boczku, ale myślę, że tutaj też możemy trochę wyrównać odrobinę. I najpierw trzeba cały ten boczek dobrze natłuścić. Ja oczywiście zrobię to z użyciem oleju sezamowego, który uwielbiam, ale możecie zwykły olej rzepakowy też do tego wykorzystać, albo oliwę z oliwek, nie ma problemu. To wszystko są pyszne rzeczy. Z jednej i z drugiej strony wszystko to dobrze nacieram, pięknie pachnie już olejem sezamowym wszędzie dookoła i przyprawiamy boczek. Dokładnie to wszystko trzeba zasypać tą naszą gotową mieszanką przypraw. I to samo z drugiej strony. Dokładnie musimy z obu stron go przyprawić.
tego boczucha. Dobra, i zaczynamy zwijanie tematu. Tutaj jeszcze tylko chciałbym dodać trochę azjatyckich aromatów, liście kafiru, czyli liście z drzewa limonkowego. To wszystko fajnie nasączy takim cytrusowym, pysznym aromatem to mięso. I jeszcze do środka wrzucamy przygotowaną wcześniej cebulę z jabłkami. To też fantastycznie nasączy ten cały boczek smakiem. Robię się głodny chyba. No dobra, i teraz trzeba to wszystko zwinąć. Co jest bardzo proste, robimy z tego po prostu taką rolatkę z jednej strony, z drugiej strony to samo i coś takiego możemy sobie w tym momencie związać sznurkiem. Tylko oczywiście pamiętamy o tym, żeby nie używać do tego sznurka do bielizny, do prania, tylko specjalny sznurek zwany szpagatem, czyli taki sznurek rzeźniczy. Myślę, że ze cztery kawałki nam do tego wystarczą. Sposobów na związanie tego jest bardzo dużo, ale ja zawsze używam najprostszego, czyli bierzemy sznurek, kilka razy oplatamy go wokół siebie. To jest tak, jakbyśmy wiązali buty, jak mamy sześć lat. I w tym momencie to już nie puszcza prawie i drugi supełek po prostu będzie nam już to trzymał w przysłowiowej kupie. To samo z drugiej strony i też sznurki w środku. Tutaj też musimy ten boczek dobrze złapać. Końcówki sznurków możemy poobcinać, bo one się nam będą tylko zapalać. Boczek gotowy. Do tego wezmę jeszcze dwa jabłka. Przekroimy je na połówki, posmarujemy trochę olejem sezamowym i możemy przenosić się na grilla. Dzisiaj użyjemy węglówki, ale w bardzo nietypowym ustawieniu. To ustawienie nazywa się Ring of Fire, czyli okrąg ognia. Zaczynam od tego, że pół tego komina rozpaliłem brykietu i przerzucam to do grilla. I teraz mamy tutaj brykiet na samym środku, a dookoła musimy rozsypać trochę brykietu, który nie jest rozpalony. Chodzi o to, żeby on się stopniowo coraz szerzej rozpalał, ale żeby temperatura w tym grillu nie przekraczała powiedzmy stu pięćdziesięciu stopni. To będzie raczej niska temperatura, ale nie low and slow, idealna do upieczenia takiego kawałku boczku. Dodatkowo oczywiście potrzebne są drewienka. Takie ze dwa myślę, że spokojnie możemy sobie ułożyć na rozpalonych i nierozpalonych brykietach. I te drewienka będą tutaj pomału sobie zadymiać ten boczek. I teraz uwaga, to jest patent, o który często mnie pytacie. Taki deflektor, który można kupić do grilla węglowego. Do czego to w ogóle jest? To jest właśnie do upewnienia się, że ta temperatura nie będzie bardzo wysoka. Kładę taki deflektor na tym rozpalonym węglu i na tych drewienkach. I teraz można tutaj postawić sobie tackę, do której wlejemy wodę, ale widzicie, że on ma lekkie wgłębienie na środku, więc można tutaj wlać bezpośrednio trochę wody, tylko tej wody zmieści się tutaj nie za wiele, więc trzeba ją będzie po prostu w trakcie grillowania podlewać.
I teraz układam ruszt w najwyższej pozycji. W grillach Napoleon możemy regulować wysokość rusztu nad żarem i w tym momencie możemy sobie na środku ułożyć wszystko, co chcemy, żeby nam się w tej nie za wysokiej temperaturze piekło, czyli boczek i jabłka. No i oczywiście musimy wbić jeszcze sondę termometru w sam środek boczku, gdzieś tutaj ją wcisnąć, żeby pokazała nam, jaką temperaturę ma już ten boczuś. Zamykamy grilla. Słuchajcie, wyloty lekko uchylone, wloty na minimalnej pozycji, tak żeby delikatnie ten tlen tu dopływał, a wloty powietrza delikatnie prawie zamknięte. I teraz mamy chwilę czasu, możemy przygotować sobie sos do tego boczku. Bazą do sosu jest gęsty grecki jogurt. Do tego dodaję odrobinę wasabi. I najpierw to wasabi trzeba dokładnie rozmieszać z jogurtem. Sól i pieprz. I oczywiście sól. Do tego trochę kwaśnego smaku, czyli limona. Nie przesadźcie, sam jogurt jest już trochę kwaśny. I do tego musimy wsiekać jeszcze odrobinę świeżego szczypiorku. To nam doda pięknego, świeżego posmaku w tym całym sosie. No i teraz to wszystko trzeba dokładnie wymieszać i mamy przynajmniej półtorej godziny, aż boczek dojdzie. Czas minął, trzeba sprawdzić, jak się ma boczek. Co to jest za grill? Kto mi tu poprzestawiał grille? O, boczek ma się pięknie, ma siedemdziesiąt osiem stopni. Zobaczcie, że jest pięknie podwędzany, wilgotny. Myślę, że możemy spokojnie wyjąć już sondę termometru. No, no z jabłkami moglibyśmy się lepiej postarać, ale powiedzmy, że jest to tylko jakaś dekoracja naszego wędzonego boczku. Szczypce i boczek. Jeszcze dosłownie piętnaście minut odpoczywania i możemy go kroić. No dobra, słuchajcie, odpoczywanie minęło. Przede wszystkim trzeba pozbyć się sznurków. No i teraz możemy sobie ciachnąć ten boczek tutaj przez środek, żeby zobaczyć, co się kryje w środku. Wygląda cudnie, powiem szczerze. To jest takie mięsne serduszko. Dobra, kroimy konkretny plaster tego boczku. Do tego odrobina jeszcze soli. Na jabłka też trochę sosu musimy dać. No i co? Chyba wygląda to dobrze. No i teraz trzeba tego spróbować. Taki sprytny kawałek boczku. O, mistrzostwo świata. Ten cynamon po prostu zupełnie niedeserowo tutaj smakuje. Z świnią po prostu komponuje się mega. Spróbujcie tego przepisu w domu. Trzymajcie się, cześć.